Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem mam troszkę innego Guinnessa. Guinness Foreign Extra Stout, siedem i pół procent alkoholu, sześćset mililitrów butelka, ale uwarzone w Nigerii. Tak, proszę Państwa, nigeryjski Guinness. <clears throat> Warzony na podróż przez świat z większą ilością chmielu dla bardziej intensywnego, głębszego smaku. Ten Guinness z przygodą w duszy trzeba serwować schłodzony i pić. No to jest śmieszne. Przeczytam po angielsku, bo to <clears throat> serve chilled and drinking the beauty of Guinness Foreign Extra Stout. Yy, no to nie rozumiem. No, serwować się schłodzone i pić w pięknie Guinnessa Extra Stout. E, dziwnie to brzmi. Nie wiem, może wy wiecie, o co chodzi, bo ja naprawdę nie wiem. E, uwarzony na licencji Guinnessa w Nigerii. Składniki: woda, sorgum, e, słód jęczmienny, prażony jęczmień i chmiele. No i dobra. No i oczywiście jest to produkcja Guinness Nigeria. Dobra, to otwórzmy, zobaczmy to cudo. Złotko jest. Także zdecydowanie zerwaliśmy tutaj banderola. <laughs> E, dobra.
Uuu, jaka piana. Popatrzcie, jaka piana się zrobiła. A tylko odrobinę wlałem. Mm. O, pięknie. Taka beżowa piana, gęsta, drobnopęcherzykowa. Trochę dużych się robi na górze, ale na dole same fajnie. Bardzo ciemne, z rubinowymi przebłyskami. Bardzo ładnie to wygląda. Porządny Guinness po prostu. Uuu, fajny aromat. Czekolada, kawa, ale owocowość. Tak jakby trochę em, wiśni, takich, takich pestkowych. Trochę aromatów. Ech, lekka e, cierpkość, e, kwaśność, coś takiego. Mm, bardzo ładnie. Dobra. Spróbujmy. Wasze zdrowie. A, ale miły. O, ładnie. U, to jest to. Nasycenie jest dosyć niskie. Chyba wszystko poszło w tą pianę. Eee, czekolada, kawa, bardzo dużo palonych elementów. Tak, dużo paloności. E, do tego troszkę takich owocowych aspektów, tak jak i w aromacie, ale nie jest ciężki. Przy siedmiu i pół procent nie jest ciężki. Jest oczywiście pełne piwo. Nie jest za słodkie. Jest odrobina słodyczy, ale to po prostu wynika z pełności piwa. No, fajnie. Później troszeczkę są takie lekko alkoholowe, rozgrzewające nutki w przełyku, ale alkohol jest bardzo ładnie ukryty. Bardzo przyjemne piwo. Sprawia wrażenie dużo lżejszego niż jest. Oczywiście jest zredukowana glutenowość, bo jest sorghum, które jest bezglutenowe. No oczywiście jest jęczmień, no ale no jest, jest go mniej e, niż w oryginalnym e, Guinnessie. Ciekawe piwo. Zdecydowanie bardzo ciekawe piwo. Bardzo e, łagodne. Bardzo przyjemnie się je pije. I przez to, że nie jest takie ciężkie, jest odświeżające. E, co <laughs> w takim afrykańskim klimacie no, może być, że tak powiem, e, wartością zdecydowanie doda-, e, dodaną, tak, nie? O, bardzo przyjemne piwo. Mm. Delikatne, aksamitne, kawowe, czekoladowe, ale bardzo owocowe też. I dużo paloności jest. Mm. Zdecydowanie inne niż oryginalny Guinness. Musicie spróbować, jeżeli tylko możecie. Jest na-, naprawdę bardzo porządne piwo. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.